Hej, witam Was w kolejnym vlogu. W sumie e, wczoraj miałam go <laughs> zacząć, a wczoraj mam tylko takie lekkie e, urywki. Aktualnie jestem już po pracy, robię obiad. E, tutaj mam e, zupkę pomidorową, teraz wstawiam jeszcze e, makaron do zrobienia. Byłam przed chwilą e, z Leosiem się przejść. Taki nasz standardowy spacer po pracy. No i przy okazji zeszliśmy do weterynarza e, po tabletkę na kleszcze, którą Leoś później dostanie. E, No i przy <laughs> okazji dostał od pani weterynarz smaczka, więc on był bardzo ucieszony. Kompletnie nie pamiętam, <clears throat> o czym mówiłam ostatnio. W każdym razie Leoś mi, z tego co pamiętam, przerwał. Zrobiłam obiadek, zjedliśmy, jak Filip wrócił. No i teraz sobie siedzę i piję kawkę. I Leoś sobie też leży pod kocykiem. Tabletkę już zjadł. Jak on na samym początku, jak był całkiem mały, <clears throat> on bardzo lubił te tabletki na kleszcze, uznawał je jako, jako smaczki. A teraz to on tak kombinuje, żeby ich tylko nie zjeść, że naprawdę. Jutro i pojutrze ma być w ogóle bardziej ciepło mm, niż teraz. Dzisiaj jest tak dosyć średnio, wczoraj było ładniej, bo wczoraj chociaż trochę słońce świeciło.
Może tylko jeść.
A dzisiaj to jest tak pochmurno cały dzień. Myślę, że czy dzisiaj to nie wiem, ale może jutro sobie coś dalej pomontuję. Na dobrą sprawę nie pamiętam kompletnie, na czym skończyłam. Wydaje mi się, że ja nie zakończyłam poprzedniego vloga, ale to tam już nieistotne, po prostu zakończę e, inaczej. Ale w weekend teraz co był, e, byliśmy na zakupach w galerii i Filip już ma e, cały swój strój e, na ślub kupiony. E, I widziałam, że dzisiaj już muszki też przyszły dla, właśnie dla Filipa i dla Leosia. I ja jeszcze czekam na buty, bo w... Kiedy to było? W niedzielę? Czy w poniedziałek? Nie, w niedzielę. W niedzielę wieczorem e, udało mi się w końcu znaleźć buty. E, co prawda one nie są takie e, niby czysto białe, bo one mm, na stronie były określone jako beżowe. E, ale zamówiłam i zobaczymy, czy faktycznie e, będą, bo na zdjęciu raz wyglądały na takie bardziej całkiem jasne, na, z drugiej strony to tak bardziej ciemne, zależy jak ten, i chciałam zobaczyć, jak wyglądają po prostu na żywo. E, ale ona, paczka jest wydana do doręczenia i nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będzie, czy dopiero jutro. Trochę liczę na to, że, że jeszcze dzisiaj będzie, dlatego jeszcze nie wybierałam się do paczkomatu. Zaczekam do, do czasu, aż Filip skończy korepetycję i po prostu jak będziemy z Leosiem wychodzić na ostatni jego spacer dzisiaj, to wtedy podejdziemy sobie do paczkomatu. No i nie wiem, zobaczymy, czy to przyjdzie. Jak nie, no to jutro odbiorę, ale wolałabym już dzisiaj wiedzieć, <laughs> jak to tam będzie właśnie z tymi butami. Udało mi się dzisiaj zmontować filmik jeszcze na kolejny, także mam jakby dalej na dwa tygodnie do przodu, ale teraz mam trzy filmy już zrobione, że już są, trzeci się przesyła, a dzisiaj jest środa, czyli mam na teraz na sobotę i na dwie jeszcze kolejne. Także ja się z tego bardzo cieszę. Miniaturkę już zrobiłam, teraz czekam, aż się prześlę, ale jeszcze chyba nie wspominałam, przynajmniej wydaje mi się, że nie, ale wczoraj, inaczej, w niedzielę, chyba coś już mówiłam tutaj, że tak, mówiłam na samym początku wczoraj. Także wczoraj jeszcze zdążyły przyjść buty, które <laughs> zamówiłam na ślub. No i je wczoraj przymierzyłam. Generalnie one są faktycznie takie jasne beżowe, ale zdecydowałam, że je zostawię i zaraz <laughs> Wam je pokażę. Karton się trochę poobijał w dostawie, jak widać, ale buty no są przepiękne.
<laughs> Może w słońcu wam pokażę. Są dokładnie takie, jakie chciałam, jeśli chodzi właśnie tutaj o wygląd. Jedyne co, no to na początku myślałam, żeby mieć tutaj zasłoniętą tą piętę, bo nie byłam przekonana, czy to, czy będę umiała w tym chodzić tak, żeby się nie wywaliła, ale wczoraj przymierzyłam i jest ok. Tak samo podoba mi się tutaj, jak wygląda. Kolor myślę, że też jest ok. Tym bardziej, że właśnie Filip ma z Leosiem <laughs> muszki, które mają taki jakby beżowy pasek. Leoś będzie miał też szelki, w, myślę, że w podobnym kolorze też. Także myślę, że będzie wszystko pięknie pasować. Ja już je wczoraj przymierzałam, no i są bardzo wygodne. Przymierzyłam też je do tych moich butów, które miałam na przymiarce sukni ślubnej. No i wysokościowo to jest idealnie to samo, także strasznie się cieszę, że udało mi się znaleźć odpowiedni, odpowiednią wysokość tych butów. No i ogólnie te buty są z tej samej... Ach, jakby tutaj to pokazać, żeby się... O! Z tej samej firmy mam, miałam buty na studniówkę i one były mega wygodne, do teraz je bardzo lubię. Dlatego zamawiając te buty już się troszkę spodziewałam, że właśnie, że mogą być wygodne. No i nie są zbyt wysokie, są takie idealne po prostu i mam nadzieję, że do sukni będą pięknie wyglądać. Nawet tutaj jak widzę w telefonie, no to wygląda to pięknie. Także misja butów, znalezienia butów zakończona, na szczęście sukcesem. I znalazłam je w ogóle na Zalando i one kosztowały, teraz nie pamiętam, ale sto dwadzieścia coś złotych. No prawie chyba sto trzydzieści, coś koło tego, plus, e, dostawa, plus dostawa, ale chyba, że nie było dostawy. Chwilę, zaraz sprawdzę. Okej, już wszystko wiem, sprawdziłam. One kosztowały sto dwadzieścia złotych, sto dwadzieścia dziewięć złotych. E, no i dostawa była wtedy darmowa już. E, także takie buty będę miała na ślubie. Strasznie mi się podobają. E, dodatkowo przyszły właśnie, tak jak już wspomniałam, e, muszki dla Leosia i dla Filipa. Ale je Filip pewnie już odłożył do szafy, a nie chce mi się ich teraz szukać, więc ewentualnie jeśli nie zapomnę, to później zobaczę, gdzie są i ewentualnie Wam pokażę.
Ale ja się mega cieszę z tego, że już mam buty z głowy, bo tak cały czas myślałam o tym, że muszę znaleźć te buty, bo trzydziestego pierwszego maja mam przymiarkę i muszę już mieć je ze sobą. Oprócz tego wczoraj jeszcze udało mi się zapisać na paznokcie, także też się z tego mega cieszę. Jeszcze przy okazji pokażę Wam, jak wyglądają moje pomidorki w tym momencie. Jak widzicie, jest trochę więcej pustych miejsc, bo niektóre stwierdziły, że jednak nie będą <laughs> dalej rosnąć. No ale i tak jest ich dosyć dużo, więc mam nadzieję, że coś z tego jednak wyjdzie. Zrobiłam sobie właśnie kawkę i Leosiowi dałam smaczka. Jeszcze trochę mi zostało do końca pracy, ale już niedużo. Dzisiaj też jest piękne słoneczko. Chociaż dzisiaj znowu dla odmiany wieje bardzo. Także to, to jest minus i nie wiem, czy wystawiać moje pomidorki, bo mi je zwieje po prostu. No i teraz tak, plany na dzisiaj to na pewno... Miałam chwilę wrażenie, że to jest trochę dalej. Dobra, Leoś zajmuje się swoją buteleczką. To tak, plany na dzisiaj to na pewno posprzątanie mieszkania takie ogólne. Takie co, co tydzień co robimy, a po prostu jak teraz wypadają święta, <laughs> teraz są święta w weekend, dlatego posprzątamy sobie to pewnie dzisiaj. Prania nie muszę robić, także coś mi już odchodzi. Jedyne co, no to właśnie tutaj tak ogarnąć. W sensie kurze, <laughs> odkurzacz włączyć, żeby odkurzył. No i, i tyle, ewentualnie w kuchni trochę więcej. A tak to myślę, że nic więcej. Oprócz tego jeszcze, bo dzisiaj jest czwartek, czyli musiałabym zrobić um, kartkę świąteczną, bo ja już od <laughs> jakiegoś czasu rysuję kartki świąteczne na Wielkanoc i na e, święta Bożego Narodzenia. E, także już mam jakiś tam pomysł, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, I myślę, że to dzisiaj później <laughs> sobie też zrobię, żeby to zdążyć jeszcze wydrukować. Koperty prawdopodobnie jakieś powinnam mieć, e, więc myślę, że z tym nie <laughs> powinnam mieć problemu z znalezieniem. Jak jeszcze starczy czasu, no to posiedzimy sobie później z Leosiem na tarasie na pewno, skoro jest jeszcze taka ładna pogoda. No i wiadomo, po pracy spacer z nim, więc to bez... Misiu nie.
To akurat się nie zmienia. No, siedzisz tu ze mną, tak? Oglądasz Lucyfera po raz trzeci. W sensie drugi raz teraz od początku leci. Drugi raz, w sensie oglądałam kiedyś, teraz oglądałam w ostatnim czasie i teraz leci drugi raz od razu. E, także no. Jeśli chodzi na przykład jeszcze o książki, to aktualnie czytam tom czwarty serii, o której Wam już mówiłam. E, jest to Ulecz mnie. E, wydaje mi się, że tego kompletnie nie pamiętam z, <laughs> z wcześniejszych. Nie wiem, czy to czytałam w ogóle. E, bardzo możliwe, że nie. E, no i po prostu jestem ciekawa, co tam będzie dalej, ale ja to sobie czytam tak, tak wolniej, nawet chyba nie, no nie, może po rozdziale czytam mniej więcej sobie. E, dlatego idzie mi to po prostu wolniej. E, ale to tylko jak mam e, chwilkę.